Ej, gdzie kupić tanio pelerynkę?
Ja
Um, na Allegro?
No ale to musisz konto chyba całe kupić, nie?
Nie no. Nie wiem, pelerynkę.
Daj mi jakiegoś swagera czy coś.
Ej, gdzie kupić tanio pelerynkę?
Bajzyczu sobie pobierz, bierz miał.
A nie Minecraft.
Ani Minecraft.
Minecraft Byzyczu sobie pobierz.
Pojebany jesteś.
Tam będziesz miał pelerynkę za darmo, mówię ci, obiecuję ci, będziesz tam miał wszystko.
Ej, a, a macie skrzydła na Blazing Packu?
No jasne.
Ja mam.
A ja też będę miał, bo mój wujek to Invicjusz.
A mój to kurwa Władimir Pu- Putin cię wykurwi w powietrze.
W sumie jakby Invicjusz miał dwadzieścia.
Ale na TryHC jak robicie wyzwania, to wygrywacie item do łapy.
Ja pierdolę, weźcie, zamknijcie mordę, please.
Ej, bij na
Ale to nie tak
Spoko, ale nikt nie pytał.
tryhc kropka net i dawaj bijemy się pod moją starą gildią. Jest jakiś frajer! Leję go.
Ale ty jesteś ofensywny, widzę.
Możesz zamknąć mordę już.
<laughs>
Ale go na lewe dziąsło.
Y, Kulak? Y, S?
Ty to mordo! Ej, ale koksa!
Topka, bo ja za... Ej, Topka, bo ja rzadko gram z dziewczętami, wyślesz mi swoje zdjęcie.
No. Ale dlaczego tak mnie obraziłeś?
Jak obraziłem? Mówię co słyszę, nie?
Ej, beka, kto to mówi w ogóle teraz? Kto to, kto to mówi?
Ja.
Kto to powiedział?
Mój tata.
Kto to powiedział?
Mój tata to był.
Nie no, drugi wyszedł! We dwójkę mnie biją.
Hej,
Halo.
Polski pingwin. Ja fanem jest.
No i dobrze.
Ja
Perłę będzie do mnie rzucał! Perłę!
Nie drzyj się do tego mikrofonu, kurwa.
Rudy mnie bi... Ale ja nie krzyczę. Ja mam blisko. Nie no, Rudy mnie zabije zaraz.
Kurwa, gdybyś tego słyszał, jak piszczył, debil.
Może go ktoś usunąć z internetu?
Ja cię kręcam!
Może ktoś usunąć z internetu.
Padłem!
Ja nie, ja nie krzyczę, ja nie krzyczę.
Może ktoś usunąć z internetu.
Nie dobrze krzyczę. Tam się usuń, frajerze.
Usiądź na pręta, kurwa.
Co? Co? Co się potasz, głównie?
Ta, usiadł, kurwa. Usiadł, usiadł, jebany.
No dobra, wywalaj sobie.
Ja nie krzyczę, ja nie krzyczę.
Bo on, on, on jednak dalej piszczy.
Jebany usiadł, kurwa.
Ja nie krzyczę.
Uciekam im, kurde, co jest?
S?
Ale ich piszczę.
Nie wiem. O kurwa, moje uszy.
Kto tu dołączył?
Ej, gdzie kolega rolnik uciekł?
Nie wiem. Kurwa, nie bij mnie.
Weźcie pana kolegę rolnika.
To.
Bo S M jest, bo uciekł.
Żonę dla niego szukasz?
To jest Kapi.
Lognął się, lognął.
To to jest Kapi.
Właśnie, kto to jest? Co za random?
To jest polski pingwin zero cztery.
To jest polski pingwin, to jest polski pingwin, tak.
To jest kurwa legenda.
Ja polski pingwin, ja fan.
On cię rozkurwi, rozumiesz?
Mogę S S A?
Mogę?
Ale jesteście ezami, ja pierdzielę. Tylko gra na Richu, Jezu.
Ja cię porobiłem na one kliku,
A to ty, śmietniku, dzisiaj ode mnie umarłeś, nie mogłeś mnie dotknąć.
Jesteście takimi ezami. No, bo masz Richa, chłopie.
Chuj ci w pizdę, lamusie, weź, ma, daba ci pokazać.
Chodź, chodź się klepać teraz. Chodź się klepać teraz.
Ej, a daj nick swój, daj nick swój, to ja
Pokazać ci daba?
Chodź się klepać, frajerze.
cię roz... ja cię rozwalę.
To chodź na only, chodź na only.
No, dobra.
To chodź.
No, zobaczymy, jaki będzie to.
Only by the way.
On double blaze paka działa, ten polski Pikmin.
Ej.
Ej, ale ja to mogę przegrać, nie?
Jakie ezy
A jakie
On dobrze
jesteście.
macie
Ona
wygra.
wartości na Richa?
Paku.
Jakie macie wartości na Richa?
Jezu.
Chuj cię to obchodzi, widź.
Jezu, jakie ezy, ezy. Ezaszu. Ezasze.
Spierdolisz.
Jakie macie wartości na Richa?
Więcej niż trzy zębów, kurwa, nie wiem, co to jest.
User left to your...
Więcej niż tyle lat.
Ty, no i co on wyszedł, przecież ja na only wbiłem już.
Więcej niż ty zębów i lat, kurwa.
User left to your channel. User left to your channel!
Kurwa głupi.
Ciebie chyba gnębisz, kurwa, nie?
Topka, kurwa, spokojnie, ciśnienie.
<laughs>
Dobra, nie.
O Jezu, bije się z tym babasem.
Weź go ktoś uspokój.
Czy może ktoś poprosić jego mamę, żeby mu skasowała internet?
Zmień kurwa tą pieluchę, bo nagrzaną masz już, kurwa.
Dobra, co?
Wołaj tą matkę, bo no kurwa piszesz za bardzo nam tu, kurwa,
Pa, pani mamo,
Dobra, jaki masz nick
uspokój się.
pani...
ty? No ty, popatrz się.
Pani...
Ja jaki mam nick, który ma jaki ma nick?
No ty!
Ja jestem Diamond jedenaście, mam cię kurwa i wykonać ciebie lachę, albo za młody jesteś, bo mi kurwa kurator stoi jeszcze kurwa na plecach.
Fu, fu! No, popłacz się jeszcze.
Mam cię w chuju, mordo, ale uspokój kurwa się tą darczą pizdy.
Tam płaczesz.
Ta, płaczę.
Topka, ty naprawdę nie zauważasz, że wszyscy mają tu z ciebie bekę?
No i co? A ja mam gdzieś hejterów.
<laughs> Dokładnie, oni są wszędzie.
Hejterzy!
Hejterzy.
Hejterzy, co wy sobie myślicie?
Oni są wszędzie, nie?
Że dopiero się obudziliście?
No. Ham, hamy jedne.
Hejterzy są wszędzie.
Hejterzy, tak.
<laughs>
Prosto, że tak, byczku.
Też zamknij mordę już raz.
Ej, nie mówcie tak.
Ale...
Dobra. I co? Co teraz, no?
Gówno, chujów sto.
Gówno.
No i masz bana.
<laughs> Zajebiście, już dostałem dzisiaj.
Powiem, powiem to. Mili.
Idź mnie sprzedaj tam, no. Ale to nie Mira mi da bana, a z Mirą będę gadał na temat Unbana.
Poleciał! No, on ma antykampera!
Jezu, nie drzyj tej mordy, kurwa.
To ty się pultasz do mnie, gruby.
Gruby? Który? Do którego powiedziałeś gruby? Który tak?
No nie wiem, ten co się do mnie pulta cały czas, Bobas jeden.
Grubego nie ma, Zech jeszcze nie wszedł na TeamSpeaka.
No właśnie.
Ale beka.
A ja pierwszy raz się odezwałem do ciebie. Chyba ci o kogo innego chodziło. Thank you, daj mi pieniążki.
Nie.
A Youngblood mi dał ostatnio.
Kto ci dał?
Dał mi trzysta coins.
Ale kto?
No